Co się dzieje, gdy córka, wyrzucona z rodzinnego wesela po jednym toaście, nagle staje się jedyną osobą, od której wszystko zależy? Rodzina nie miała pojęcia, kim naprawdę jest. To, co wydarzyło się potem, zamknęło im wszystkim usta. Wiesz, jak to jest, gdy robisz coś z serca, a w nagrodę dostajesz w twarz? Dosłownie i w przenośni? Ja już wiem. Stałam tam jak idiotka. Z kieliszkiem w ręku, z delikatnym uśmiechem, bo przecież wypada. Wesele mojej siostry. Dzień radości, miłości, rodziny i ja, gość z bocznego stołu, którego nikt nie widzi, dopóki nie trzeba wynieść śmieci albo opowiedzieć anegdotkę, jak Klarcia była mała i... A jednak, kiedy Julia, młodsza siostra panny młodej, czyli tej właściwej siostry, bo ja to chyba tylko techniczna, zawołała: Klaro, powiedz coś. Nie miałam serca odmówić. Wstałam. Trzęsły mi się ręce. Nie dlatego, że się bałam, tylko dlatego, że przez całe życie uczono mnie, żeby się nie wychylać. No ale dobra. Wzięłam głęboki wdech, spojrzałam na nich wszystkich, rodziców, ciotki, wujków, tę całą galerię świętych obrazów rodzinnej hipokryzji i powiedziałam: cieszę się, że mogę tu dziś być i że mimo wszystkiego, co działo się przez lata, mogę wam wszystkim pogratulować. Kocham moją siostrę i mam nadzieję, że ten dzień zapamięta jako początek czegoś pięknego. Proste, prawda? Żadnego jadu, żadnej złośliwości. Ba! Jeszcze nawet uśmiech dorzuciłam gratis. I wiesz, co się stało? Mama spojrzała na tatę. Tata spuścił wzrok, a potem, dosłownie piętnaście minut później, ten sam tata, który kiedyś uczył mnie, jak się wiąże sznurówki, podszedł do mnie i szepnął: chodź ze mną na zewnątrz, musimy pogadać. Myślałam, że może chce mi podziękować. Może wreszcie coś się zmieni, że uzna: dobra, Klaro, przeszłość to przeszłość, jesteś częścią rodziny. A on powiedział: musisz stąd wyjść. Teraz. Zamarłam. Co? Popsułaś atmosferę. Wszyscy to czują. Mama się popłakała, Julia zdenerwowana. Nie chcemy dziś dramatów. Przecież nic nie powiedziałam, tylko parę ciepłych słów. No właśnie. Czasem lepiej nic nie mówić. A potem zostawił mnie tam, na tyłach sali, przy kontenerze na szkło. Nawet nie zapytał, czy mam jak wrócić do hotelu. Nawet nie dał mi szansy się odezwać. Szłam w szpilkach przez parking, który zdawał się nie mieć końca. Nikt nie zadzwonił. Nikt nie zapytał, czy dotarłam. Nikt nie wysłał nawet żałosnego sorka, tak wyszło.
W hotelu zamknęłam się na klucz. I dopiero wtedy, kiedy usiadłam na łóżku i spojrzałam na swoją sukienkę, którą kupiłam specjalnie, żeby nie zawstydzić panny młodej, zrozumiałam, to nie był przypadek. Oni mnie po prostu nie chcą. Zrobiłam sobie herbatę. Taką mocną, czarną, z cukrem, bo tego dnia wszystko było gorzkie. Potem wyjęłam z torebki list. Ten, który miałam dać Julii po ceremonii. List od mamy. Pisany rok wcześniej, kiedy chorowała. Wtedy jeszcze mówiła mi, że jestem jej oparciem. Że beze mnie by nie dała rady. Dziękuję ci za każdy dzień. Za to, że jesteś. Jesteś moją cichą bohaterką. Cichą, no właśnie. Cichą tak bardzo, że można mnie było zepchnąć do kuchni i udawać, że mnie nie ma. Zwinęłam list. Wrzuciłam do szuflady. Zamknęłam ją i pomyślałam, że to doskonała metafora całego mojego życia w tej rodzinie. Następnego ranka wstałam wcześniej. Skasowałam rodzinny czat. Usunęłam zdjęcia. Zablokowałam Julkę. Nie w gniewie, w ciszy, bo miałam dość. Zamówiłam taksówkę, spakowałam walizkę i wyszłam. Nikt nie wiedział, gdzie jestem. I niech tak zostanie, myślałam. Ale nie zostało, bo już o jedenaście zero trzy dostałam pierwszy sygnał. Klara, oddzwoń, to ważne. Nie oddzwoniłam. jedenaście czternaście. Połączenie od mamy. Odrzucone. jedenaście szesnaście. Wiadomość od ciotki. Coś się stało, zadzwoń. Ale ja tylko parzyłam kawę i po raz pierwszy od dawna czułam się jak ktoś, kto decyduje o swoim życiu. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. To dopiero początek. Pierwsze połączenie przyszło o ósmej siedemnaście. Zignorowałam. Drugie o ósmej dziewiętnaście. Trzecie ósma dwadzieścia cztery. Już wtedy wiedziałam, że coś się pali. Ale wiesz co? Nie ruszyło mnie to ani trochę. Weszłam do kuchni hotelowego pokoju, włączyłam czajnik i pomyślałam, niech dzwonią. Skoro nie potrzebowali mnie w sobotę, to dzisiaj tym bardziej nie powinni mieć odwagi wcisnąć mojego numeru. O ósmej trzydzieści odczytam wiadomość. Od mamy. Klara, odezwij się, to pilne. Pilne? Aha. Pilne to było w sobotę, kiedy stałam jak kretynka za salą weselną, po tym jak mnie wyrzuciliście, jakbym przemycała salmonellę na deserze. Zaparzyłam kawę. Taką mocną, żeby przebiła się przez ten absurd. Usiadłam przy stole i odpaliłam internet. Co znalazłam? Zdjęcia z wesela. Oczywiście. Julia wrzuciła sto stories, jakby sama była agencją ślubną. Rodzice, uśmiechy, podziękowania. Nawet ciotka Jola wstawiła zdjęcie z podpisem. Najpiękniejszy dzień rodziny.
Moje miejsce? Wycięte. Nawet w tle nie było mnie widać. Genialne. Jakby ktoś użył Photoshopa do usuwania wstydu z życia. Wtem kolejna wiadomość. Tym razem od Julii. Klara, to nie czas na fochy. Potrzebujemy cię. Tata w szpitalu. Zaparło mi dech, ale tylko na sekundę, bo potem wróciła logika, a z nią cynizm. Tata w szpitalu? Teraz nagle moje imię jest warte wpisania? Nagle jestem potrzebna? A przez ostatnie lata byłam kim? Dostawką? Sprzątaczką od emocjonalnych zgliszczy. Nie odpisałam. I dobrze mi z tym było. Dopiero po południu zadzwoniła Julia. Wyszłam wtedy z hotelu, chciałam przejść się do parku. Telefon zadzwonił raz, drugi, za trzecim podniosłam. Z ciekawości, nie z litości. Klara? Jej głos był zdyszany. Gdzie jesteś? Na spacerze. W świecie, w którym nie traktują mnie jak piąte koło uwozu. Proszę cię. Tata miał zawał. Mama jest w rozsypce, ja też. Nie wiemy, co robić. I myślisz, że ja wiem? No tak, jesteś. Ty zawsze ogarniałaś takie rzeczy. Zamarłam. To było jak wbicie szpilki w plecy. Przypomnij mi tylko jedno, powiedziałam chłodno. Czy to był ten sam tata, który trzy dni temu kazał mi wyjść z wesela, bo psuje atmosferę? Cisza. Julia, serio, ja nie jestem pogotowiem emocjonalnym. Nie rzucam wszystkiego tylko dlatego, że teraz wam się nie układa. Gdzie byłaś, kiedy ja płakałam w pokoju hotelowym z listem mamy w ręku? Nie wiedziałam, że... Nie chciałaś wiedzieć. Tak było łatwiej. Wieczorem przyszedł S M S od kuzynki. Jeśli możesz, przyjedź do szpitala. Nie chodzi tylko o tatę. Zawahałam się. Przez chwilę. Ale potem przypomniałam sobie wszystko. Jak siedziałam sama przy stole. Jak patrzyli na mnie, jakbym przyszła nieproszona. Jak ojciec powiedział, lepiej będzie bez ciebie. Wzięłam głęboki wdech. Nie pojechałam. Następnego dnia przyszła wiadomość głosowa od mamy. Córciu, przepraszam. Nie wiem, co się stało. Tata był pod presją, wszystko się pomieszało. Potrzebujemy cię, proszę. I znów, to magiczne, potrzebujemy cię. Nie kochamy. Nie jesteś częścią rodziny. Po prostu jesteś nam teraz wygodna. Tym razem się nie rozpłakałam. Nawet brew mi nie drgnęła. Przeciwnie, poczułam coś nowego, coś mocnego, siłę. Zamówiłam kawę, znów, ale już nie jako smutna siostra z kąta, tylko jako kobieta, która po raz pierwszy od lat mówi nie ludziom, którzy nigdy nie powiedzieli jej dziękuję.
Wieczorem pod hotelem pojawiła się Julia. Osobiście. Bez makijażu, bez kamer, bez teatru. Klara, proszę, zaczęła. Chcesz, żebym pomogła, ale nie potrafisz powiedzieć, że cię zawiodłam? Że to wy mnie zawiedliście? Tak, szepnęła. Wtedy zamilkłam, bo wiedziałam, że to nie koniec, że coś się zmieniło, ale nie powiedziałam jeszcze ani tak, ani nie, bo najpierw chciałam zobaczyć, do czego są zdolni, kiedy naprawdę przestają mieć kontrolę. To już jest kulminacja. To, co teraz się wydarzy, przewróci wszystko. Nie odchodź. Zaraz zobaczysz, jak bohaterka odwraca grę. Staliśmy pod tym szpitalem jak dwa cienie. Julia co chwilę zerkała na telefon, jakby miał jej podpowiedzieć, co powiedzieć. Ja patrzyłam w okno oddziału ratunkowego i czekałam, ale nie na lekarza. Czekałam, aż ona powie prawdę, bo jeśli przyszła tylko po pomoc, mogła wysłać karetkę. Ale skoro przyszła osobiście, to musiała poczuć, że coś pękło. Mama nie chce z tobą rozmawiać, rzuciła w końcu. O proszę, oficjalnie. Jakby to była nowość. No to mamy remis, odpowiedziałam. Ja też nie bardzo mam ochotę. Westchnęła. Klara, naprawdę nie możemy sobie teraz pozwolić na kłótnię. Wyście już sobie na wszystko pozwolili. Na wyrzucenie mnie z wesela, na traktowanie jak powietrze, na uprzejme usuwanie z rodzinnych zdjęć. Ale jasne, teraz nagle nie czas na kłótnię. Zacięła się. Pierwszy raz wyglądała, jakby coś dotarło. Jakby w końcu zrozumiała, że nie przyszłam tu dla nich. Przyszłam mimo nich. Lekarz wyszedł dopiero po pół godzinie. Powiedział to, co zawsze mówią lekarze w takich sytuacjach. Stabilny, ale potrzebna obserwacja. Mama oczywiście nie wstała, nawet nie spojrzała w moją stronę. Udawała, że interesuje ją wyłącznie tętno taty, a nie obecność własnej córki, która trzy dni wcześniej została wyproszona z rodzinnego wydarzenia, jak kelner po zamknięciu lokalu. Stałam w kącie, słuchałam i patrzyłam, bo w tym całym chaosie zaczęłam zauważać coś nowego. Lęk, ale nie ten dramatyczny z seriali, tylko cichy, wstydliwy, taki, który czujesz, gdy orientujesz się, że przez całe życie opierałeś się na niewłaściwym człowieku. I wtedy do sali weszła pielęgniarka. Przepraszam, czy to pani Klara Nowicka? Zapytała. Wszystkie spojrzenia padły na mnie. Tak? Ojciec pani wskazał panią jako osobę do kontaktu i upoważnił do decyzji medycznych. Cisza. Nawet respirator w sąsiedniej sali na chwilę jakby się zatrzymał. Julia zrobiła minę, jakby właśnie dostała obuchem po ambicji. Mama się odwróciła, ale już było za późno. On. Co zrobił? Zapytała. Wczoraj na izbie przyjęć. Podał dane i podpisał. Pielęgniarka wyszła, a ja Cóż, wreszcie coś się we mnie ułożyło. Więc tak, powiedziałam chłodno. Najwyraźniej tata wiedział, kto naprawdę trzyma was wszystkich w pionie. Nie minęło dziesięć minut, a już byłam sama z lekarzem w jego gabinecie. Opowiedział mi wszystko. Leki, ryzyko, decyzje do podjęcia. Notowałam, pytałam, dopytywałam. Po raz pierwszy w życiu ktoś traktował mnie jak dorosłą, odpowiedzialną osobę. A tymczasem za drzwiami czekała rodzina z idealną córką, która nie potrafiła znaleźć nawet słowa w rozmowie z lekarzem. Kiedy wyszłam z gabinetu, Julia próbowała coś mówić. Matka siedziała nieruchomo. Nikt nie wiedział, co robić. Klara, zaczęła siostra. Słucham? Co postanowiłaś? Postanowiłam, że nie podejmuję decyzji tu i teraz. Muszę to przemyśleć. Wiecie, ja nie jestem od ratowania świata, zwłaszcza tego, który mnie wyrzucił. I wyszłam, ale nie do hotelu. Pojechałam do kancelarii. Tak, do mojej własnej kancelarii, prawniczej. Tego też nie wiedzieli, bo przecież przez lata nikt nie zapytał, co robię. Wiedzieli tylko, że coś tam studiuję, a potem mam pracę. Zarejestrowałam firmę dwa lata temu. Sama, bez pomocy. Bez nazwiska ojca, bez kontaktów matki. Klientów miałam z polecenia. Ludzi, których wcześniej reprezentowałam pro bono. W sprawach takich jak moja. O nierówne traktowanie, dyskryminację, prawa cywilne, opiekę nad rodzicami. Czy to ironia, że córka wyrzucona z rodziny specjalizuje się w prawie rodzinnym? Nie. To była zemsta. Prawna, cicha, ale piekielnie skuteczna. Wieczorem już w domu dostałam maila od szpitala. W załączniku kopia pełnomocnictwa taty, dokumenty, formularze. Wszystko prawnie potwierdzone. Otworzyłam je. I wiesz, co zobaczyłam? Jedną rzecz, która mną wstrząsnęła. Osoba zaufana, Klara Nowicka. Jedyna córka, na której mogę polegać. Zamknęłam komputer. Usiadłam w ciszy. I po raz pierwszy od bardzo dawna nie wiedziałam, co czuję. Część czwarta będzie ostatnią. Ale to, co wydarzy się teraz, nie będzie przebaczeniem. To będzie rozliczenie. Pamiętasz, jak ci mówiłam, że nigdy nie wiedzieli, kim jestem? No więc teraz się dowiedzieli. Ale nie przez kwiaty, łzy i wspólne zdjęcie przy szpitalnym łóżku. Nie. Ja nie gram w tę grę. Zaczęli panikować już dzień później, bo kiedy człowiek uzależniony od kontroli ją traci, robi się niebezpieczny. Matka wysłała list, papierowy. W białej kopercie, jakby to był prezent, a nie błaganie o litość. W środku dramat na trzy strony A cztery.
Że nie wiedziała, że nie chciała, że czasem człowiek mówi głupoty. Owszem, ale wyrzucenie własnej córki z wesela to nie głupota. To precyzyjna decyzja. I teraz przyszedł czas na moje decyzje. Wróciłam do szpitala, bo musiałam coś zakończyć. Nie dla nich. Dla siebie. Tata leżał przytomny. Z maską tlenową, ale mówił. Spojrzał na mnie jak na ostatnią osobę, której się nie spodziewał. I chyba po raz pierwszy nie miał gotowej odpowiedzi. Cześć, tato, powiedziałam spokojnie. Przyszłam, bo zostawiłeś mi odpowiedzialność i zamierzam ją wziąć. Zamknął oczy. Nie wiem, czy z ulgą, czy z rezygnacją. I może pierwszy raz w życiu nie było to istotne. Ale najpierw posłuchasz, bo więcej już nie będziemy udawać. Nie przerwał, ja też nie zwalniałam. Wiem, że dla ciebie zawsze byłam ta druga. Ta, która nie błyszczy. Ta, która nie gra, nie śpiewa, nie zabiega o poklask. I właśnie dlatego mnie wyrzuciliście. Bo moja obecność przypomina wam, że nie wszystko w tej rodzinie jest do zdjęcia. Przyznał tylko jedno. Zrobiłem błąd. Nie odpowiedziałam, bo to nie było wystarczające. Tego samego dnia złożyłam pełnomocnictwo w kancelarii notarialnej. Jako osoba decyzyjna mogłam wszystko. Ale nie zrobiłam tego, co wielu by zrobiło. Nie sprzedałam niczego. Nie odcięłam im tchu. Zrobiłam coś gorszego. Przepisałam opiekę prawną na osobę trzecią. Opiekuna medycznego. Z profesjonalnej fundacji. Dlaczego? Bo nie zamierzałam już być ich pielęgniarką, psychologiem i workiem treningowym w jednym. Julia zadzwoniła tego wieczoru. Co ty zrobiłaś? Coś, czego wy nigdy nie zrobiliście. Zadbałam o niego bez używania go jak narzędzia. Ale przecież jesteś córką, a wy jesteście rodziną? Bo według mojej definicji nie. Tydzień później. Rodzinna kolacja. Bez mnie. Ale z dokumentami, które przyszły pocztą. Wyłączenie mnie z czatu, z kalendarza, z serca. Proszę bardzo. Ale teraz również z decyzji, wpływu i kontroli. Matka napisała ostatniego maila. Już bez błagań. Z groźbą. Jeśli nie zmienisz zdania, będziemy zmuszeni iść do sądu. Odpowiedziałam jednym zdaniem. Do zobaczenia w sądzie. Tylko uprzedzam, nie jestem już dzieckiem, które można uciszyć przy stole. To nie była zemsta. To było zakończenie. Ich teatr trwał latami, a ja w końcu wyszłam z kulis. Dziś mieszkam daleko. Nie w sensie geograficznym, w sensie życiowym. Mam klientów, których reprezentuję nie dlatego, że płacą dużo, tylko dlatego, że nikt ich wcześniej nie słuchał. Właśnie dlatego do mnie przychodzą. Bo ja wiem, jak to jest być niewidzialną. Ale wiesz, co jest najlepsze? Teraz mnie widzą wszyscy.